Panie marszałku, nieobecny panie premierze.
Bardzo proszę.
Jak wygramy wybory, to skończymy z nepotyzmem i partyjnym rozdawnictwem. Tak premier Donald Tusk obiecywał w 2005 roku, 2007 roku i 2023 roku. A jedyne działania w tej sprawie podjęły partie Kukiz 15 oraz Prawo i Sprawiedliwość w ubiegłej kadencji, przyjmując ustawę antykorupcyjną. Po zaprzysiężeniu rządu 13 grudnia apelowałem do pana premiera o rozszerzenie ustawy antykorupcyjnej. Pan premier milczał. Dzisiaj wiemy dlaczego. Pani od zieleni miejskiej została prezesem spółki produkującej broń. Kolega od grania w piłkę został szefem totalizatora sportowego, a pani z mięsnego została ekspertem od marketingu w KGHM-ie. I tak można wymieniać dziesiątki przykładów. Zgłaszam wniosek formalny o przerwę i informację premiera, dlaczego akceptuje nepotyzm i partyjne rozdawnictwo oraz dlaczego nie chce spełnić tych licznych obietnic, jakie składał w kampaniach wyborczych. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Nazwa koła się zmieniła, ale jedno się nie zmieniło, że pani poseł Gembicka chce wniosek przeciwny. Wniosek o przerwę zaraz poddam pod głosowanie.
Bardzo dziękuję. Panie Marszałku, Wysoka Izbo, składam wniosek przeciwny, bo poseł Sachajko zapomniał, że tu nie chodzi tylko o stołki, ale po prostu o kasę dla swoich. Pieniędzy dla szpitali nie ma, ale wiecie państwo, na co pieniądze są? Jest 65 milionów na spółkę powiązaną z ojcem 23-letniego doradcy premiera Tuska, jednego z najhojniejszych darczyńców Platformy, jest 100 milionów z NFOŚ-u dla pana Kulczyka, jest 17 milionów złotych dla czteroosobowej firmy pani Tokarczuk na gry komputerowe. I oczywiście są pieniądze dla wspólnika pana Palikota, dla pana Wojewódzkiego. Warto, żeby Polacy wiedzieli, że ta rzekoma troska celebrytów o Polskę to po prostu była troska o ich portfele. W czasie kampanii tyle krzyczeliście o trójpodziale władzy, a tak naprawdę to chodziło wam tylko o trójpodział tortu między waszych kolesi.
Dziękuję bardzo.